Współczynnik zangielszczenia. Jaki jest najbardziej angielski zespół w Premier League? No właśnie, zaraz się tego dowiemy. Prześledziłem sobie kadry poszczególnych zespołów Premier League i porównałem do liczby zawodników oczywiście liczbę Anglików. Dowiemy się dzięki temu, jaki jest współczynnik zangielszczenia poszczególnych zespołów Premier League. Jeżeli taki materiał przypadnie Wam do gustu, to niewykluczone, że zrobimy tak z innymi ligami i dowiemy się, jaki jest na przykład współczynnik zniemczenia, z hiszpańszczenia i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, dzisiaj krótki materiał, przerwa reprezentacyjna, nieco luźniejsza atmosferka, nieco spokojniejszy vibe, ale nie będę Was przy tym męczył. Chciałem zgromadzić dane, no i po prostu je Wam wyłożyć. Mam nadzieję, że ten materiał i jego lapidarność przypadnie Wam do gustu. Teraz już ta właściwa i autentyczna, nie taka jak ostatnio, bo ostatnio miał być materiał lapidarny, a wyszło ponad półtorej godziny. Klasyk na piłkarzykach. Dlatego bez przedłużania przypominam o wszystkich linkach w opisie, o łapkowaniu w górę naszych materiałów, jeżeli przypadają Wam one do gustu. Przypominam również o wbijaniu na nasze sociale, na Twittera, na grupę na fejsie i jeżeli jesteście pełnoletni, o korzystaniu z bonusu od Fortuny. Dzisiaj chociażby mecz z Wyspami Owczymi, a jeszcze kilka ciekawych reprezentacyjnych w zanadrzu, więc warto się zainteresować. No i dobra, słuchajcie, lecimy. Metodologia nie jest skomplikowana, ale wymaga pewnego przybliżenia. Wziąłem pod lupę oczywiście liczbę Anglików, liczbę Brytyjczyków też, to będzie taka bonusowa informacja, którą będę Wam wykładał. Tak czy inaczej, wziąłem pod lupę kadrę ze stron poszczególnych klubów. Czasami był tam bałagan, na przykład w przypadku Burnley, gdzie zaznaczony na wypożyczeniu jest tylko Bailey Peacock-Farrell, a już na przykład czterech innych piłkarzy, między innymi, czy tam pięciu nawet z Woutem Weghorstem na czele nie jest, przez co to się wszystko miesza i trzeba było ręcznie wszystko sprawdzać, no ale posprawdzałem praktycznie wszystko, co mogłem i wziąłem pod uwagę rzeczywiste kadry seniorskie zespołów, które mogą w tym sezonie Premier League zagrać. To jest ta liczba, do której odnosimy liczbę Anglików, no i wychodzi nam procent, czyli współczynnik zangielszczenia. Oczywiście zaczniemy od tego zespołu, w którym jest on najmniejszy, a skończymy na tym, w którym ten współczynnik jest najwyższy. No i dobra, współczynnik zangielszczenia najniższy, bo jak widzicie jedynie 7,69 jest w Fulham. Bardzo, ale to bardzo mało Anglików w tym zespole jest. Myślę, że to nikogo nie dziwi, nie szokuje.
Jeżeli chodzi o Brytyjczyków, tu jest ciut lepiej, no bo mówimy o 19,23 z uwagi na 5 Brytyjczyków łącznie w zespole Fulham, no ale i tak jest to porażająco niska kwota. Na miejscu kolejnym zespół Wolves i to też chyba nikogo nie dziwi, znana portugalska kolonia, której profil nam się troszeczkę zmienił. Tutaj współczynnik zangielszczenia to 15,38. W przypadku liczby Brytyjczyków jest o jednego więcej niż... Inaczej, Brytyjczyków jest 5, Anglików w zespole Wolves jest 4. 19,23 jeżeli chodzi o współczynnik brytyjskości, ale zangielszczenie na poziomie 15,38. Liverpool jest na kolejnym miejscu i to jest ciekawe, mianowicie myślę, że tak zgodnie z intuicją to powinien ten współczynnik nieco więcej wynosić, ale to dlatego, że mamy w zespole Szkotów chociażby, którzy trochę zaburzają tutaj percepcję. Gdybyśmy liczyli tylko współczynnik brytyjskości, no to tutaj by było okolice 30%, ale współczynnik zangielszczenia w przypadku Liverpoolu to 18,52. Wyżej ten współczynnik sytuuje się w przypadku Nottingham Forest. 6 Anglików, 32-osobowa kadra, co jest pewnym odstępstwem od reguły do tej pory, mianowicie Fulham, Wolves i Liverpool miały kadry 26, 26 i 27-osobowe. Tą 27-osobową kadrę zadeklarowaną na stronie ma Liverpool. W przypadku Forest jest 32 piłkarzy, co nam też pokazuje, jaki bałagan panuje mimo wszystko osobowy w szatni Steve'a Coopera. No ale jest tam 6 Anglików, jest 9 Brytyjczyków, współczynnik zangielszczenia na poziomie 18,75. Kolejny zespół na naszej liście to zespół Vincenta Kompany'ego, Burnley. Tutaj mamy co prawda 8 Anglików i ten współczynnik zangielszczenia wynosi 23,53, ale jest tak dlatego, że ta kadra jest niezwykle szeroka. Gdybym uwzględniał, tak jak zresztą podpowiadała strona Burnley, piłkarzy wypożyczonych, to tutaj ta kadra byłaby 40-osobowa. No bo tego nie wyczyścili. Swoją drogą to jest sensacyjne dla mnie, że na stronie klubu z Premier League jest taki bałagan. To powinien ktoś już dawno uporządkować i się zawsze dziwię, że tego samego dnia, kiedy na przykład transfer jest ogłaszany, jeszcze nie zamieszczają ludzie na stronie oficjalnej klubu aktualizacji. To czasami się ciągnie tygodniami. Na przykład teraz Andros Townsend podpisał kontrakt z Luton i informacji o nim wśród kadry seniorskiej zespołu nie ma. Są aktualizacje oczywiście na stronie głównej, ale kadra cały czas jest pozbawiona Androsa Townsenda. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak się dzieje na stronach angielskich klubów. To jest moim zdaniem niepoważne. No ale kolejnym zespołem jest właśnie Burnley z tym współczynnikiem na poziomie 23,53.
Wyżej jest Brighton 26,92 i to Brighton zajmuje pozycję ex aequo z Aston Villą. Oba kluby mają ten współczynnik zangielszczenia na poziomie 26,92 i oba też mają współczynnik brytyjskości taki sam, a więc 30,77. Po 7 Anglików w jednym i drugim zespole, 26-osobowe kadry zarówno w drużynie Roberto De Zerbiego, jak i Unaia Emery'ego. Na miejscu ciut wyższym Tottenham i ten współczynnik zangielszczenia też jest ciut wyższy, wynosi on prawie 28%, 27,95%. 8 Anglików w zespole Ange'a Postecoglou, 29-osobowa kadra, w tym 5 deklarowanych bramkarzy w tej kadrze, to taka ciekawostka. 10 Brytyjczyków tam jest, więc po raz pierwszy przekraczamy liczbę dwucyfrową, czy też dobijamy do liczby dwucyfrowej, jeżeli chodzi o Brytyjczyków, no bo tutaj jeszcze oprócz wspomnianych Anglików mamy przecież Bena Davisa, mamy Brennana Johnsona, więc ta brytyjskość się trochę podnosi, ale współczynnik brytyjskości 34,48. Następne na liście są dwa zespoły, które mają współczynnik zangielszczenia na poziomie 28%. Jest to West Ham i Arsenal. Oba te zespoły mają 7 Anglików w 25-osobowej kadrze, przynajmniej patrząc na strony klubowe i na przedstawienie kadry seniorskiej, bo pamiętajmy o tym, że wiele klubów też w trakcie sezonu korzysta z tych rezerwuarów młodzieżowych i tam na przykład Arsenal i West Ham będą na pewno regularnie szperać w poszukiwaniu piłkarzy przydatnych, bo znamy i Davida Moyesa, i zwłaszcza Mikela Arteta na tym polu, on czasami będzie tym piłkarzom młodszym dawał szansę, a David Moyes chociażby Mubamę tak wyciągnął, więc ja myślę, że jacyś Anglicy się też pojawią, ale jeżeli chodzi stricte o patrzenie na kadrę seniorską, to 28%. Nieco wyżej zespół Brentford 28,57, 8 Anglików w 28-osobowej kadrze. Tu też był straszny chaos na stronie, polecam sobie zajrzeć na stronę Brentford i zobaczyć, jak przedstawiona jest tam kadra. W jednym szeregu z piłkarzami obecnej kadry Thomasa Franka są piłkarze wypożyczeni. Jest to strasznie chaotyczne i trzeba też się przez to przedzierać, ale to już na marginesie informacja. Nieco wyżej niż Brentford Manchester United 29,03, taki jest współczynnik zangielszczenia w zespole seniorskim Erika ten Haga. Tutaj kadra zwraca uwagę, bo 31 podmiotów w tej kadrze seniorskiej na oficjalnej stronie Manchester United jest, odliczając oczywiście tych wypożyczonych, bo oni też tam w tej zakładce seniorskiej drużyny się znajdują. 9 Anglików w zespole Erika, 11 Brytyjczyków. Ten współczynnik brytyjskości jest ciut wyższy, 35,48. Manchester City, taki sam współczynnik brytyjskości, jak i angielskości, czy też zangielszczenia.
bo do niego się odnosimy w dzisiejszym filmie. 30,43. 7 Anglików w zespole, najmniejsza deklarowana kadra spośród wszystkich zespołów. To nam też bardzo dobrze obrazuje to, o czym się regularnie mówi. Mówi się o tym, że Pep lubi mieć wąską kadrę, żeby nikogo zbytnio nie krzywdzić i to znajduje odzwierciedlenie w tej statystyce, którą wam teraz przywołałem, też w kadrze, która jest na stronie. 23 piłkarzy do swojej dyspozycji ma Pep Guardiola. Oczywiście tych, którzy są, powiedziałem, zadeklarowani na stronie. 7 z nich to Anglicy. Bournemouth 32,14, taki jest współczynnik zangielszczenia na południu Anglii, 28-osobowa kadra, 9 Anglików w zespole Andoniego Iraoli. 46,43 wynosi jednak współczynnik brytyjskości, bo o 4 Brytyjczyków więcej jest niż Anglików. Chelsea następna 33,3, 10 Anglików w 30-osobowej kadrze. No, jest progres na tym polu, na pewno. Pościągano kilku Anglików na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy, więc tutaj zasługa Todda Boehly'ego na pewno jest. Ale nadal Chelsea odstaje od reszty stawki tych najbardziej zangielszczonych klubów, do których teraz przechodzimy. Uwaga, ja sobie je nazwałem roboczo piątką zangielszczonych i wśród tej piątki zangielszczonych są kluby, albo przynajmniej jeden, którego nie do końca można się spodziewać. Aczkolwiek jak śledzicie bacznie przemiany, przetasowania w tym zespole, to myślę, że nie będziecie bardzo zdziwieni. Ale zanim do tego klubu dojdziemy, Sheffield 47,06, taki jest współczynnik zangielszczenia 16 Anglików na 34 deklarowanych piłkarzy, 21 Brytyjczyków w kadrze, więc współczynnik brytyjskości jest bardzo wysoki, trzeci najwyższy z całego grona, 61,76. Na kolejnym miejscu, i to jest ta niespodzianka, o której mówiłem, Newcastle United Ediego Howe'a. Słuchajcie, 51,72. Taki jest współczynnik zangielszczenia tego zespołu. Ponad połowa piłkarzy Newcastle, seniorskiej kadry Newcastle, to są Anglicy. Mówimy o saudyjskiej rewolucji, mówimy o saudyjskiej transformacji, saudyjskich pieniądzach, ale za tym wszystkim stoją Anglicy, więc ta transformacja siłą rzeczy jest łatwiej przyswajalna dla ludzi z Tyne and Wear, bo oni po prostu mają się z kim identyfikować. Ta kadra jest rzeczywiście wybitnie angielska, a do tego jeszcze doliczmy trzech piłkarzy brytyjskiego pochodzenia, Brytyjczyków po prostu, i ten współczynnik brytyjskości jest drugi najwyższy w całej lidze. To jest 62,07, ale współczynnik zangielszczenia 51,72. Na miejscu trzecim, a więc na podium ekipa Luton Town, 56, taki jest współczynnik zangielszczenia tego zespołu, 64, czyli najwyższy współczynnik brytyjskości w całej stawce.
14 Anglików w 25-osobowej kadrze, tej deklarowanej, 16 Brytyjczyków. Naprawdę bardzo dużo, ale tego się można było spodziewać, patrząc na profil samego klubu. Na miejscu drugim we współczynniku zangielszczenia znajduje się ekipa Crystal Palace. 56,25, aż 18 Anglików, ale podkreślę, że na swojej stronie internetowej Crystal Palace wciągnęło też do kadry seniorskiej, Senior Squad, dużo zawodników młodzieżowych. Z tego tytułu ten współczynnik będzie wyższy, ale i tak, nawet gdybyśmy patrzyli na tych stricte seniorów, to on by był bardzo wysoki. 56,25, robi to wrażenie. Jeden Brytyjczyk jeszcze nam się tutaj nawinął. Tak czy inaczej, z 32-osobowej deklarowanej kadrze aż 18 Anglików w drużynie Roya Hodgsona. Współczynnik zangielszczenia najwyższy jest za to w ekipie Seana Dyche'a, a więc w Evertonie. To też nam pokazuje, jak zmienia się Everton. 15 Anglików w 26-osobowej deklarowanej kadrze. Dołóżmy do tego jednego Brytyjczyka jeszcze, który się w tym gronie znajduje. Mamy współczynnik brytyjskości też jeden z wyższych na poziomie 61,54. Tak to wygląda, moi drodzy. Piątka najbardziej zangielszczonych klubów, tych wybitnie angielskich w angielskiej Premier League to Sheffield, Newcastle, Luton, Crystal Palace i Everton. Można w ogóle później tę piątkę zangielszczonych wziąć w jakieś takie szersze ramy i na przykład zestawić z tymi pięcioma najbardziej zhiszpańszczonymi, zewłoszczonymi, zniemczonymi i tak dalej klubami i stworzyć ligę najbardziej narodowych zespołów w danych ligach. To taki ciekawy pomysł na jakiś luźniejszy materiał. No, ale tak jak powiedziałem, korzystając z przerwy reprezentacyjnej, taki krótszy, ciekawszy, mam nadzieję ciekawszy niż sztampowy materiał tego typu starałem się przygotować. No i dajcie znać, co o tym po prostu wszystkim sądzicie. Wielkie dzięki, no i miłego wieczoru oraz pozostałych pór dnia, bo nie wiem, kiedy to oglądacie. Jeżeli przed meczem z Wyspami Owczymi, to przede wszystkim miłego i spokojnego meczu z Wyspiarzami, z Farerami, tak? Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Hej!